Jak się ciemno zrobiło.
Zmęczył.
<laughs> Patrz, w ogóle wygląda cudownie. Dzień dobry, dzień dobry! <laughs> Ojej. Co?
Do następnego kosa, bo tu tylko wiejski mini mają w tym momencie.
O kurde. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. O, czekaj, jeszcze tu muszę to dokręcić. A próbuję was teraz trzymać na statywie i zobaczymy, czy faktycznie na statywie z tego Joby'ego jest trochę lepiej. Co prawda ten statyw, który ja posiadam, nie jest idealny do mojego aparatu, bo jest dobry, jeżeli miałabym ten pierwotny obiektyw, a, czyli on jest o wiele lżejszy. Ja mam teraz już inny obiektyw, a przez to mój aparat, jeszcze jakbym dała tutaj mikrofon, to już w ogóle nie ma opcji. Mój aparat wtedy dużo więcej waży, no i niestety te kulki, z których jest zrobiony ten aparat, się tak wyginają, no ale zobaczymy. Na razie wydaje mi się, że jest spoko i mi się trochę wygodniej um, was trzyma. Tak mi się wydaje, że wszystko dobrze dokręciłam. E, co? Jedziemy kupić chleb, nie jest to takie proste zadanie. A i wczoraj, w sensie w piątek, nie było nic na kanale, bo dwa dni była u mnie Kasia. Miałyśmy nagrywać test słodyczy, ale mm, miałyśmy pewne problemy. <laughs> Tak to nazwijmy ogólnie.
Zakup chleba jest problemem.
Zakup chleba jest problemem, no i, a nie jest?
Mm. Mm.
No nie ma chleba. Ale ja mówię, o teraz widzisz, ty nie słyszałeś, ja teraz mam, że już miałam problem z Kasią, mieliśmy, miałyśmy problem.
Mhm.
Że źle się czułyśmy, o, i nie byłyśmy w stanie, ale nie, żebyście wiedzieli, nie pomyśleli, że poimprezowałyśmy czy coś, po prostu źle się czułyśmy i nie nagrywałyśmy testu słodyczy, ale mamy, Kasia była w fajnym miejscu na majówce, my byliśmy w Niemczech, więc e, słodycze są, włożyłyśmy e, do wspólnego pudełka i jak będziemy się widzieć następny raz, to na pewno coś nagramy. E, miałyśmy zrobić e, jakiegoś live'a i jakoś tak, wiecie, e, wszystko się rozeszło w ogóle z tyłu, Antek sobie zasnął, bo wracamy z Silesii, bo musieliśmy kupić um, parę rzeczy. Co prawda to, co chciałam kupić, to i tak nie kupiłam, bo chciałam kupić Antkowi sandałki i nic nie znalazłam, więc będę musiała i tak poszukać online, a, ale chciałam mu też kupić eleganckie, krótkie spodenki. Eee, I udało mi się znaleźć, ile ja dałam? dwadzieścia dziewięć złotych w H and M-ie. Kupiłam mu dwie pary i jedne w ogóle bardzo mi się podobają, bo są ciemno-szare i to jest mieszanka bawełny i lnu, czyli coś, co ja najbardziej lubię, także się bardzo cieszę. Zaraz jak przejdziemy, to wam zrobię przebitki, czy coś jeszcze kupiliśmy. Skorzystałam z jednej, tu powstał jakiś art. Co? Patrz, jakie fajne.
Meble? Aha, dobra, myślałam, że to jest ten. Eee. Myślałam, że powstało takie miejsce, że można się spotkać, jakieś tam, wiecie, kreatywne rzeczy robić tak z nazwy, a to sklep meblowy. Łe. Um, łe. <laughs> Eee, skorzystałam z promocji teraz, która jest w Rossmannie, ta dwa plus dwa. Eee, I tyle. I co tak przeszliśmy? Przeszliśmy jeszcze przez H and M, przez Reserved, ale powiem wam, że od kiedy się przerzuciłam na zakupy online, strasznie ciężko mi się szuka w sklepach. W sensie łatwiej mi się wejdzie w dział sukienki, na przykład długie sukienki, przeglądam wszystkie możliwe długie sukienki, a w momencie, kiedy, mm, w momencie, kiedy idziemy przez sklep i te sukienki są tak naprawdę wszędzie rozwieszone, to ja nie wiem, czy za dwa zakręty nie okaże się, że jest lepsza sukienka, ja się zaraz zdenerwuję i o, darowaliśmy sobie to, ale w ogóle ten wstęp, nienawidzę tego skrzyżowania.
Nienawidzę.
No nienawidzę, bo tu każdy jedzie z każdej strony i skup się, gdzie kto jedzie. Um, zapomniałam wam opowiedzieć, jak mój mąż jeszcze był na Tecierzyńskim. E, odwiedziliśmy ostatnio, właśnie przeglądałam materiał, <clears throat> bo nakręciłam tam dosłownie kilka, kilka chwil. Tak naprawdę dużo wam to nie da, bo do dwudziestego pierwszego tylko jest ta wystawa w Katowicach i teraz w Łodzi, ale ona na pewno się spakuje i gdzieś pojedzie dalej. E, I mowa tutaj o wystawie Body Worlds um, i chyba ja byłam na wersji Vital. Um, polega ta wystawa na tym, nie chcę, wiecie, jakby spoilerować, mam dosłownie dwa, dwie, trzy przebitki, to wam tutaj e, wrzucę. Um, to jest jakby wystawa poświęcona pięknu e, ludzkiego ciała, o tym jakby detalach. Możemy się bardzo dużo dowiedzieć, to jest taka naprawdę super moim zdaniem lekcja biologii, e, tego, że na co dzień po prostu sobie spokojnie funkcjonujemy i nie myślimy o tym, jak bardzo złożony jest nasz organizm. Dla mnie najbardziej szokujące było to, że wszystkie eksponaty na tej wystawie to są po prostu zwłoki ludzi, ale to nie jest przedstawione w taki sposób odrażający, tylko naprawdę z godnością dla tych ludzi. Tam jest na wstępie, że jakby ci ludzie poświęcili i już za życia oddali swoje ciało jakby a, dla nauki, że jakby poświęcili temu projektowi swoje ciało. No podejrzewam, że jakbym teraz chciała, to też można gdzieś poszukać, że właśnie można oddać ciało tam a, po śmierci do e, jakichś celów medycznych i takich rzeczy. No i oni oddali jakby pośmiertnie swoje ciało e, dlatego, żeby właśnie inni mogli odkryć piękno ludzkiego ciała. To jest naprawdę super, oni są zmumifikowani, ale to nie jest właśnie takie odrażające, jest to zrobione w bardzo estetyczny sposób, że myślę, że gdyby ktoś ominął ten element na wstępie i nie przeczytał, że to są a, po prostu z, czyjeś zwłoki, to mógłby myśleć, że to jest wszystko po prostu sztuczne e, eksponaty i nie czuje się takiej odrazy.
Bardzo zszokowało mnie taki eksponat, właśnie teraz wam go tutaj wrzucę. To jest jedno ciało, to jest szkielet i mięśnie odseparowali od jednego ciała i po prostu ja tam chodziłam z wywaloną szczęką. Bilety nie są najtańsze, bo kosztowały, jak dobrze pamiętam, pięćdziesiąt złotych w tygodniu, ale było naprawdę warto. Była też taki dział poświęcony ciąży i tam były jakby od piątego tygodnia, jak wygląda dziecko, no to tam wiecie właśnie dwudziestego, trzydziestego któregoś tygodnia, co parę tygodni. I to jest niesamowite zobaczyć takiego, ja się śmiałam wtedy, że to jest miś Haribuś, takiego wiecie malutkiego, dwunastotygodniowe dziecko, tam już jest wiecie tyle rzeczy rozwiniętych. Były osobne działy poświęcone, nie wiem, układowi nerwowemu, chorobom. Naprawdę, naprawdę super. Spędziłam tam ponad godzinę, ale bardzo serdecznie Wam polecam. Jeżeli gdzieś w okolicy będzie Was taka wystawa, to gorąco Wam polecam. I to są te spodnie właśnie len i bawełna i one były za trzydzieści dziewięć złotych. No ale moim zdaniem są naprawdę bardzo ładne i bardzo fajne, na takiej gumce. A jeżeli chodzi o eleganckie spodnie, to ja je kupiłam, tutaj już ktoś drepta koło mnie. Ktoś, piłka ci ucieka, synuś. Proszę. Dobra, idź dalej. I ucieka Bobes. Tom Tom? No to są twoje spodenki. No tak, szary lepsze, nie? No, to dobrze, to tylko mogę te pokazać? Dziękuję. No to te kupiliśmy za dwadzieścia dziewięć złotych i to są z tej samego materiału, co on ma. Nie, nie, nie mogę pokazać. A to ja chciałam ostatnio haul z tobą nakręcać, kochanie. No to widzę, że to będzie bardzo ciekawy. A dasz? <laughs> Ale podaj, no. Już rzucisz jeszcze dalej, tak? E, I też kupiłam osiemdziesiąt sześć, no i widzicie, to są... Oni mają fajne, bo te e, takie jakby spodnie i eleganckie spodnie i dżinsy oni mają na takich gumkach w środku, więc możemy fajnie dopasować e, do brzuszka naszego dziecka, także bardzo lubię spodnie. W ogóle lepiej się nam noszą spodnie z H and M-u niż z Zary, więc przechodzę w ogóle chyba, na, jeżeli chodzi o spodnie, to chyba przechodzę na H and M. No, także tyle z zakupów. A jeżeli chodzi o moje nowości, to ja szukałam, powiem wam, butów takich na plac zabaw, takie na spacery i zdecydowałam się, wiele dziewczyn polecało Tomsy. Jakoś nie za bardzo podobał mi się ich design, w sensie takich materiałowych butów. <laughs> Tu jeszcze mecz gram z synem od razu w trakcie vloga. E, nie do końca mi pasował ten materiałowy jakby design. E, to przeszycie mi się nie do końca podobało. Jak przyszły, to powiem wam szczerze, nie do końca byłam pewna, czy je zostawiać, ale są niesamowicie miękkie i wygodne. Kto tu przyszedł? Dalej gramy? No to masz. Och, bach. No to wstawaj. No i gramy dalej. Ciach. Tam się potoczyła.
Och, no, wstajemy. No ale w piłkę nożną gramy, a nie ręczną. Ach. E, ale powiem wam, naprawdę są bardzo, bardzo wygodne. E, na początku mnie tutaj, jak jest ta żyła taka w nodze, to tu mnie trochę obcierały, ale po dwóch, trzech wyjściach się wszystko ułożyło, unormowało i jest naprawdę bardzo, bardzo wygodnie. Kupiłam je na Zalando. No i tyle, co wam mogę powiedzieć. Co prawda trochę się brudzą, to nie jest może najlepszy kolor dla matki. <laughs> Biały z różowym, e, no myślę, że będą, będą często myte. Powiem wam, że maj jest jednym z najbardziej zalatanych miesięcy w całym roku kalendarzowym. Chyba grudzień mu tylko dorównuje jakby ilością rzeczy, które trzeba załatwić jakby z racji świąt. Oczywiście mistrz drugiego planu pakuje walizkę. A, ale dla nas jeszcze jest to, że jakby wszystko się koncentruje w drugiej połowie grudnia, po, e, grudnia, maja. Także dzisiaj jedziemy na urodziny mojego taty, a jutro idziemy na komunię, także... Tak, Antek, jedziesz walizką, super! Jestem padnięta, słuchajcie, cała się zgrzałam, aż mi się pewno podkład zważył. Na szczęście w aparacie zawsze to wygląda dobrze. <laughs> A w miarę. E, od jutra zaczynam też wybielanie zębów, także e, no to nie jest jakieś bardzo <laughs> pracochłonne, ale muszę pamiętać o tym, żeby to fotografować. I a dużo z was mówiło, że podobało wam się ten, a to, że wplotłam we vloga ten pomysł na koktajl, który robiłam Antkowi i chciałam wam tylko powiedzieć, że w czerwcu będzie dużo przepisów na jedzenie. Antek! Chodź tu do nas. Nie. Gdzie idziesz? No chodź do nas. A, kto będzie masował mamę? Kto będzie masował mamę? <laughs> Kto będzie masował mamę? No i już poszedłeś dalej. Dobrze, no to nic, może się nam jeszcze uda coś nagrać, a jak nie, to życzę wam spokojnego tygodnia i do zobaczenia już jutro. Pa, pa! Bardzo ładnie, kochanie. Pa, pa.
Papa.
Bardzo ładnie.